He, hej! Przy pani! Jeszcze cię znajdę.
Hej, co ty tu wyprawiasz? Coś nielegalnego?
Pan nic nie rozumie.
Rozumiem doskonale. Wynoś się stąd!
E, e, ale tam jest złodziej.
Jasne, to ty. Dzwonię po policję.
Wow, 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 wow. A, a nie trzeba. Wszystko posprzątam.
Masz dokładnie pół minuty, żeby stąd zniknąć. Zaczynam odliczać. Udało ci się? No jak?
Mam go.
Tak. Gdzie to jest? O, znalazłem. Świetnie. Dzięki. Brawo.
To? Co teraz zamierzasz?
Spotkajmy się o szóstej przed jej biurem. Zgoda? I przynieś kanapki z tofu.
Jasne.
To na razie.
Te.
Tak, dokumentacja prawie gotowa. Jestem u siebie. Mhm. Mm. Dobrze, już idę.
Hej, Luke. Czy mnie widać?
Tak, yy, widać cię dobrze, słychać też wyraźnie. Na pewno chcesz to zrobić?
Tak jestem. Jestem pewny. Ona, ona mnie zdradza. A dziś nareszcie będę miał dowód.
Skarbie!
Witaj, kochanie.
Co ty tutaj robisz?
Przyniosłem twoje ulubione kanapki.
Naprawdę? O, jesteś najlepszy, dzięki.
Chciałem, byś miała miły dzień.
Od teraz taki będzie, bo poranek był okropny. Ktoś wyjął mi z torebki portfel na przystanku.
Jesteś pewna?
Jeszcze pytasz? No jasne, że jestem.
Wiesz, biorąc pod uwagę, co masz w torbie, może portfel wciąż tam jest.
Haha, zabawne. Skoro jesteś taki mądry, to sam sprawdź.
Dobrze, sprawdzę. <laughs> Zrobię to.
Zgoda.
Dobrze, zobaczmy. E... O, jest tutaj. I nie dziękuj.
Wow.
Mówiłem.
Pewnie zamyśliłam się o pracy.
Mhm, na pewno.
Tu jesteś. Jak się miewa nasza najlepsza przedstawicielka?
E, Sam to właśnie mój mąż.
Tak.
Kyle.
Kyle, miło cię poznać. Kelly sporo o tobie mówiła.
Zabawne, bo o tobie nawet nie wspomniała. <laughs>
Znalazłem dokumenty, o które prosiłaś.
O, naprawdę? Świetnie. Kochanie, muszę wracać do pracy. Wybacz, proszę, pójdę już.
O, dobrze, a o której wrócisz do domu?
E, obawiam się, że późno. Nie czekaj na mnie.
Jasne.
Mm, pa.
Pa, miłego dnia.
Chodźmy sam. Wygląda na to, że wszystko jest już prawie gotowe na jutro, ale muszę jeszcze sprawdzić te dokumenty.
Nareszcie.
Spokojnie, dasz radę.
Tak, dzięki.
To już?
Widzisz? To czysto zawodowe.
A niech to.
Czemu się wkurzasz? To dobrze. Żona cię nie zdradza.
Sam?
Tak?
Mam dla ciebie jeszcze jedno zadanie.
Zawsze do usług, szefowo.
O, Sam.
A niech to. Widzisz? Tak czułem. Nakryję ich na gorącym uczynku.
U- uspokój się i pogadaj z nią jutro.
Jak to jutro?
Tak to sobie wyobrażałeś, Kyle?
Co to?
Tak, Kyle. Wiedziałam o wszystkim. Znalazłam tę kamerę dziś po południu i od razu się domyśliłam. Ta akcja z portfelem to było coś. Dzięki, Sam, możesz iść.
Wybacz, Kyle. Musiałem.
Kelly! Kelly!
Nie słyszy cię.
A teraz posłuchaj mnie uważnie. Kiedy wyznawałam ci miłość przed ołtarzem, tak wtedy czułam. Lecz ty chyba nie wiesz, co znaczy zaufanie. Ale wszystko, wszystko na świecie się na nim opiera. Więc od teraz mamy tylko dwie opcje. Albo zbudujemy nasz związek na zaufaniu, albo koniec z naszym małżeństwem. Zastanów się.
A niech to. Dureń ze mnie.
Stary, schrzaniłeś sprawę.
Tak wiem.
Musisz ją przeprosić.
Tak wiem.
Za rogiem jest jedna dobra kwiaciarnia. Zajrzyj do niej.
Dzięki.